Były to czasy, gdy głód nie był uczuciem, lecz stałym towarzyszem. Ludzie, którzy nie posiadali prawie nic, tworzyli z resztek i dzikich roślin potrawy, które zapewniały im przetrwanie i nieświadomie ukształtowały smak całej epoki. Te posiłki były czymś więcej niż tylko jedzeniem. Opowiadały historię o cierpieniu, nadziei i niezłomnej sile, by iść dalej, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Niektóre z tych potraw być może znasz do dziś, ale w ich pochodzenie trudno ci będzie uwierzyć. Czy jesteś gotowy, aby odkryć zapomniane dania z czasów, gdy każde ziarno, każdy liść i każda kropla były aktem przetrwania? Kierty parched corn, prażona kukurydza. Gdy słońce paliło, a żołądek pozostawał pusty, nadzieja na ciepły posiłek była nikła. Ale wtedy pojawiło się to, co nazywali parched corn, suszone ziarna kukurydzy, prażone na otwartym ogniu, aż pachniały i chrupały. Bez luksusu, bez przypraw, tylko czysty smak przetrwania. Te małe ziarna mieściły się w każdej kieszeni, wytrzymywały tygodnie i dawały wystarczająco energii, by przetrwać kolejny dzień ciężkiej pracy. Czasem garść prażonej kukurydzy była jedyną rzeczą, która stała między życiem a rozpaczą. Wyobraź sobie, że stoisz w upale, głodny, wyczerpany, a te proste ziarna to cały twój posiłek. Czy tak prosta potrawa naprawdę może dawać nadzieję? Tak, bo była czymś więcej niż jedzeniem. Była siłą w każdej garści, dowodem, że można iść dalej nawet z prawie niczym. Dziś spotykamy ten smak na jarmarkach lub w słodkich, prażonych przekąskach, ale wtedy oznaczał on przetrwanie. Z tego niepozornego ziarna wyrosła cała kultura jedzenia, która rezonuje do dziś, zrodzona z bólu, napędzana odwagą. Drugu, boiled cornmeal mush, gotowana mamałyga z mąki kukurydzianej. Gdy dzień się kończył, a głód nadal doskwierał, gotowano to, co najprostsze, co ziemia dawała: mąkę kukurydzianą, wodę i szczyptę soli. Powstawała z tego gęsta papka, którą nazywano mush, bez cukru, bez mleka, bez tłuszczu, tylko gruba, parująca łyżka pocieszenia w ciemności. Dla wielu był to obiad, który pomagał przetrwać noc. Dzieci siedziały wokół dużych drewnianych koryt i jadły obok siebie, w milczeniu, łyżka po łyżce, podczas gdy na zewnątrz wiatr przeciskał się przez szczeliny w chatach. A jeśli coś zostało na następny ranek, zimną papkę krojono w plastry i smażono na tłuszczu, nagle powstawało z tego coś nowego, coś, co smakowało prawie jak święto. Tak z jednego garnka uzyskiwano pożywienie dwukrotnie.
Czy potrafisz sobie wyobrazić, ile pomysłowości i woli tkwiło w tak prostym daniu? Dziś widzimy jego ślady w polencie czy smażonych plackach kukurydzianych, ale wtedy musz nie była przyjemnością, lecz przetrwaniem. Wypełniała brzuch, ogrzewała duszę i dowodziła, że nawet to, co najprostsze, może dawać życie. 3. Turnip Greens Stew, gulasz z liści rzepy. Gdy nie było mięsa, a tak było prawie zawsze, ludzie zwracali się ku temu, co ziemia pozostawiła, gorzkim liściom rzepy. Te turnip greens były gotowane na miękko, często tylko z odrobiną soli lub, jeśli ktoś miał szczęście, z maleńkim kawałkiem tłuszczu. Bez zapachu przypraw, bez bogactwa, tylko garnek pełen zielonego życia. Ale w tym prostym gulaszu kryło się coś więcej niż pożywienie. Dawał ciepło, gdy zima przenikała przez cienkie ściany i siłę, gdy ciało dawno chciało się poddać. Wyobraź sobie parę unoszącą się z garnka, trzask drewna w kominku, ciche szumienie nadziei. Z gorzkich liści powstał znak siły. Z czasem rodziny nauczyły się łagodzić smak, mieszać go z korzeniami lub innymi roślinami i z potrzeby narodziła się tradycja. Dziś tego ducha odnajdujemy w każdej kuchni, w każdym daniu, które gotowane jest powoli i z cierpliwością. Wtedy nie było to po prostu jedzenie. Była to obietnica, że nawet to, co gorzkie w życiu, może zostać nakarmione i zniesione. 4. Cowpea stew, gulasz z fasoli chińskiej. Gdy nic innego nie rosło, a mięso było tylko odległym wspomnieniem, sięgano po wytrzymałe rośliny strączkowe, które przetrwały w gorącym słońcu, fasolę chińską. Były małe, niepozorne, ale pełne siły. Te fasole gotowano godzinami, aż stały się miękkie i ciężkie w garnku. Odrobina soli, może kawałek boczku, jeśli ktoś miał szczęście. Nic więcej nie było potrzebne. Gulasz był prosty, ale sycący, a każda łyżka była krokiem dalej przez dzień. Dla wielu był czymś więcej niż tylko posiłkiem. Był wspomnieniem odległych miejsc, dawnych zapachów, domu, który dawno stracili. Wyobraź sobie, że siedzisz przy ogniu, para unosi się z garnka, a z każdym oddechem czujesz, jak wraca odrobina godności. Czy talerz fasoli naprawdę może przynieść pocieszenie? Tak, bo dawała nie tylko pożywienie, ale i tożsamość. Dziś te aromaty żyją dalej. W prostych gulaszach, w świątecznych potrawach, w każdej ciepłej misce, która karmi duszę i ciało. Wtedy jednak ten gulasz oznaczał samo przetrwanie, prosty, silny i niezapomniany. 5. Molasses water, woda z melasą. Słodycz była rzadkim marzeniem, ale od czasu do czasu dostawali trochę melasy, ciemnej, gęstej i ciężkiej jak złoto.
Mieszali tylko jedną łyżkę tego w cynowym kubku wody, mieszali, aż rozwinął się słodki zapach i pili. To była woda z melasą. Napój tak prosty jak święty. Dla dzieci było to jak święto, dla dorosłych krótka chwila siły. Ta słodycz, tak rzadka, a jednocześnie tak żywa, dawała energię na kolejny dzień pod słońcem. Czasem mieszano ją z ziołami, by złagodzić kaszel lub uspokoić żołądek. Medycyna z tego, co dawała ziemia. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak jeden łyk słodyczy mógł zmienić cały dzień? W świecie pełnym goryczy ten smak był nadzieją w płynnej formie. I dziś w aromatach wypieków, sosów czy deserów żyje jej dziedzictwo. To, co kiedyś było nędznym napojem, stało się podstawą całych kuchni. Woda z melasą była czymś więcej niż napojem. Była cichym dowodem, że nawet z ciemności może narodzić się coś słodkiego. Fojsiej, salt pork scraps, solone resztki wieprzowego boczku. Mięso było luksusem, którego prawie nie znali. To, co dostawali, to resztki, twarde, słone kawałki tłuszczu i skórek wieprzowych, których nikt inny nie chciał. Ale w ich rękach nawet to, co wyrzucone, zamieniało się w życie. Smażyli kawałki, aż tłuszcz się stopił, a patelnia zaczęła śpiewać. Zapach wypełniał chaty, a wytopiony tłuszcz przyprawiał wszystko – fasole, papkę, warzywa. Czasem gotowali resztki, aby wnieść odrobinę smaku mięsa do całego posiłku. Nie było to to, czego chcieli, ale dokładnie to, czego potrzebowali. Wyobraź sobie, że trzymasz w ręku mały, chrupiący kawałek, słony, dymny, gorący i wiesz, że nasyci cię na wiele godzin. Czy odpadki naprawdę mogą przynieść pocieszenie? Tak, bo z tych resztek narodził się smak, wspólnota i wspomnienie. To, co kiedyś uważano za gorsze, stało się podstawą całej kultury kulinarnej. Dziś smakujemy to jeszcze, na każdej patelni, w każdym daniu, które zaczyna się od tłuszczu. Solone resztki wieprzowego boczku były symbolem tego, jak nawet z niedostatku można stworzyć godność. 7. Pumpkin and Wild Greens Pottage, gulasz z dyni i dzikich ziół. Gdy zapasy topniały, a głód powracał, pozostawało tylko to, co ziemia jeszcze oddawała: dzika dynia i gorzkie liście, zebrane na skraju lasu. Obie rzeczy trafiały do tego samego garnka, gotowane z wodą, może z odrobiną soli, czasem z kawałkiem tłuszczu, jeśli szczęście dopisało. Słodka dynia i cierpkie zioła łączyły się w gulasz, który nie smakował radością, lecz przetrwaniem. Lecz między parą a głuchym bulgotaniem kryło się coś głębszego – nadzieja. Z tego, czego nikt nie chciał, powstało pożywienie, które ogrzewało i które można było dzielić. Wyobraź sobie tę scenę. Rodzinę wokół garnka. Łyżka wędruje z rąk do rąk, a przez chwilę świat wydaje się zatrzymać. Czy z goryczy naprawdę może narodzić się pocieszenie?
Tak, jeśli wkłada się serce w każdy kęs. Ten prosty gulasz stał się cichą lekcją o pomysłowości i cierpliwości. Dziś jego dusza żyje dalej, w zupach, w jesiennych potrawach, w każdym przepisie, który pokazuje, jak biedę można przekształcić w kreatywność. Garnek pełen pokory i pełen życia. 8. Roasted pumpkin seeds. Prażone pestki dyni. Po ugotowaniu dyni prawie nic nie zostawało, poza pestkami, które inni beztrosko wyrzucali, ale nic nie marnowano. Pestki myto, suszono i prażono na gorącym żarze, aż zaczęły chrupać, a orzechowy zapach wypełniał pomieszczenie. Odrobina soli, jeśli ktoś ją miał, i już powstawało coś, co smakowało prawie jak mały luksus. Dla dzieci garść prażonych pestek była świętem, dla dorosłych rzadką chwilą zadowolenia. Te małe złote nasiona dawały siłę, tłuszcz i nadzieję. Rzeczy, które wtedy były na wagę złota. Wyobraź sobie, że siedzisz w blasku ognia, palce czarne od sadzy i dzielisz te pestki z rodziną. Tak niepozorne, tak cenne. Czy produkt odpadowy naprawdę może wywołać uśmiech? Tak, bo z tego, co świat wyrzucił, narodziła się wdzięczność. Dziś kupujemy te same pestki jako drogie przekąski, ale wtedy były one symbolem czystej sztuki życia. Prażone pestki dyni, dowód na to, że nawet najmniejsze rzeczy mogą być wystarczająco duże, by zaspokoić głód i duszę. Evoth, Sassafras root tea, herbata z korzenia sasafrasu. Gdy sama woda stawała się zbyt mdła, a zimno przenikało do kości, ludzie zwracali się ku lasowi. Tam rósł sasafras. Jego korzenie głęboko w ziemi niosły ciepło i odrobinę słodyczy. Wykopywali je, gotowali godzinami, aż woda przybrała czerwono-brązowy kolor, a unosił się zapach ziemi i życia. Ta herbata była czymś więcej niż napojem. Była pocieszeniem, lekarstwem i chwilą spokoju w świecie, który ich nie znał. Jeden łyk łagodził kaszel, ogrzewał żołądek, uspokajał duszę. Wyobraź sobie, że siedzisz przy ogniu z kubkiem w dłoniach i przez chwilę czujesz, że wciąż żyjesz. Czy korzeń może dawać nadzieję? Tak, bo łączył wiedzę, która przetrwała pokolenia. Przynieśli tę wiedzę ze sobą, z dalekich krajów, zmieszaną z wiedzą rdzennych mieszkańców, tajny język uzdrawiania. Wieki później ta prosta herbata zainspirowała napój, który dziś zna każdy – root beer. Ale zanim stał się słodkim luksusem, był przetrwaniem w kubku. 10. Roasted green corn, prażona młoda kukurydza. Pod koniec lata, gdy pola były jeszcze zielone, nastawał krótki moment obfitości.
Zbierali młodą kukurydzę, gdy była jeszcze miękka. Wrzucali kolby razem z osłonką prosto do ognia i czekali, aż dym zacznie pachnieć słodko. Liście czerniały, ziarno parowało, a na chwilę nędza pachniała życiem. Nie potrzebowano przypraw, nie garnków, tylko ognia, cierpliwości i nadziei. Dzieci śmiały się, trzymając kolby w rękach, usta spalone z zapału, by spróbować pierwszego gorącego ziarna. Dla dorosłych było to więcej niż przekąska. Była to radość w najprostszej formie. Rzadka chwila, w której życie mogło nie tylko przetrwać, ale i smakować. Czy kolba kukurydzy naprawdę może oznaczać wolność? Tak. Tamtej nocy tak. Bo wokół ognia, z sadzą na twarzach i ciepłem w brzuchu, przez chwilę czuli się wolni. Dziś spotykamy ten sam zapach na festynach i targach, nieświadomi, że kiedyś był to aromat przetrwania. Prażona młoda kukurydza, smak zrodzony z potrzeby, zachowany we wspomnieniach. Te proste dania były czymś więcej niż tylko pożywieniem. Były świadectwem odwagi, pomysłowości i niezłomnej siły życia. Z resztek narodziła się kultura, z głodu nadzieja. Jeśli w tych historiach czujesz smak minionych czasów, zachowaj go, podziel się nim. Zasubskrybuj nasz kanał, zostaw polubienie i pomóż nam utrzymać przy życiu zapomniane przepisy ludzkości, bo każdy posiłek opowiada historię, która nie może zaginąć.